Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Awija i moi drodzy, jesteśmy w kolejnym odcinku z przerabiania waszych simów i tym razem mam pracę od Krosmelki, inaczej bym powiedziała po prostu pracę od Ingi. Inga, jeżeli nie wiecie, Inga to jest osoba, która działa na przykład na Instagramie bardzo prężnie oraz z tego, co się nie mylę, jest moderatorką na Facebooku. I mam nadzieję, że się tutaj nie obrazisz, ale chciałabym pokazać też twoje konto tutaj, bo z tego właśnie, co tutaj widać, jest kilka fajnych, bardzo fajnych budowli, więc jeżeli chcielibyście, szukać jakiejś budowli w tym momencie, to możecie sobie zajrzeć na ten profil i tutaj może coś ciekawego znajdziecie. Tak czy siak, my się dzisiaj zajmiemy po prostu tutaj przerabianiem simki od Ingi i w sumie ta simka też ma na imię Inga. I moi drodzy, tak, też mi wyskoczyło właśnie, że to są zawartości zmodyfikowane i z tego, co pamiętam, gdzieś tu chyba w jednym stroju się one przymknęły, albo nawet nie w stroju, tylko w jakimś dodatku, więc ja wiem, jaki to jest ból, ponieważ ja robiąc chyba ostatni albo przedostatni dom używałam tylko na przykład trzech pakietów, a gra mi wczytywała, że są cały czas 4, więc podejrzewam, że tutaj też jakiś mały szczegół, może jakiś kolczyk się gdzieś wkradł i jest po prostu zawartość zmodyfikowana. Ja też będę od teraz patrzeć na wasze prace i jeżeli też będzie zawartość zmodyfikowana, ale to będzie taki właśnie nieznaczny mod, który się gdzieś wkradł, to ja oczywiście będę przerabiać te prace. Tak czy siak na samym początku chciałabym pokazać wszystkie stroje. Tak jak się tutaj spodziewałam po Indze, no te stroje będą ładnie <laughs> zrobione i tutaj tak naprawdę jedyna przeróbka, jaka będzie możliwa, to przeróbka modów po prostu z gry na modów bardziej podobnych do realnego do realnych strojów, czyli na alfę, bo wszystko mi się po prostu przynajmniej podoba, jest ładnie dobrane do simki, widać dzisiaj, że te kolory się do niej pasują i to, co mi się na przykład bardzo podoba, to jest ten kontrast pomiędzy tymi po prostu pięknymi, niebieskimi, takim kolorem wręcz morza, laguny, może bym powiedziała, oczami, z czerwienią gdzieś tutaj właśnie te kontrasty, to jest bardzo, przynajmniej dla mnie, to jest duży kontrast, który jest ciekawy po prostu. Więc dla mnie to jest taki plusik w tą stronę. I moi drodzy, ja nie mam zielonego pojęcia, <laughs> jaki strój przerobić, no bo tak naprawdę wszystkie mi się podobają. No i nie mam zielonego <laughs> pojęcia. Myślę, że ten pierwszy to jest takie bardzo fajne odwzorowanie, więc ja bym najbardziej chyba chciała ten wieczorowy przerobić, bo to jakiś makijaż będę mogła dorzucić czy coś. A drugi nawet w sumie nie mam pojęcia, możemy zrobić imprezowy albo letni.
Ale chyba bardziej myślę, że imprezowy. Też postaram się zachować tę czerwień. I cóż, moi drodzy, chyba pora na włączenie 10 minut. Ja oczywiście jak zwykle nie będę w stanie tego w te 10 minut zrobić. Też wiecie, mówię trochę ciszej i może Wam się wydawać, że mój głos jest taki troszkę nawet nie wiem, jak to powiedzieć, taki trochę śpiący, ale jest to spowodowane tym, że po prostu jest już późna godzina i nie chcę tutaj budzić moich współlokatorek. Coś widzicie, coś mi się te... O, to jest już minimalnie lepsze, ale coś tutaj z tymi ustami nie gra. Bardzo jest ten zarys tych ust. O, tutaj też jest strasznie ten zarys ust się tu przebija. Ja też zapominam, że to jest wszystko na czas, jakby nie było. Okej, to jest chyba takie najfajniejsze do tej pory, jakie widziałam. Może jak nałożymy jakąś szminkę, to wtedy będzie to wyglądało troszkę lepiej. I zaraz spróbujemy jeszcze kąciki obniżyć. Tylko chciałabym taką, tą wiecie, bezpieczna, to nie jest moja bezpieczna, to jest moja bezpieczna szminka, z tego co kojarzę. Okej, może być tak. A jeszcze raz jakbym ziksowała. No kurczę, no coś mi tutaj z tymi, te mody płatają figle, bo tak to nie powinno wyglądać. To jest chyba pierwsza simka, do której wręcz mody nie chcą się przykleić, bo wygląda fajnie bez modów i chyba ja po prostu zostawię bez skina, bo nie ma, to jest akurat męski, może nie będę jej męskiego dawać, bo nie ma sensu jej dawać skina, który ją tylko tutaj będzie wpływał na to, że jest brzydsza, więc chyba zostanie bez skina. Ale tak, ale na pewno usuniemy sobie tutaj rzęsy. Moglibyśmy jakieś dołeczki nawet jej dodać, ale bardziej mi teraz chciałam się skupić jeszcze na nosek mogę Ci zrobić, ale nie pasować. No, zostało już 8 minut niecałe, moi drodzy, a ja się bawię i wjeżdżę sobie góra, dół, góra, dół i szukam nie wiadomo czego. Czyli taki, wiecie, typowy odcinek w sumie ze mną. Też wiecie o tym dobrze, że akurat jeżeli chodzi o te metamorfozy, to ja nagrywam to w tym momencie, co nagrywam. A jakby jej tak dorzucić piegi, myślę, że piegi by tych oczu bardzo fajnie pasowały. W ogóle te oczy są przepiękne. Ale wracając do tematu, to są troszkę za ciemne. O. Ale wracając właśnie do tematu, moi drodzy, Zapomniałam, coś miałam wam powiedzieć. A, że nie jestem w stanie się skupić na dwóch rzeczach naraz, czyli na przerabianiu simki i na rozmawianiu z wami, ale uwierzcie, że się staram i to bardzo, <laughs> żeby coś tutaj do was mówić i to było logiczne. Jak wiecie, o, to takie wkurzone się troszkę wydaje, to jest tutaj też takie wkurzone. A, też słyszycie mój telefon, a akurat mam podgłośniony. Nie pasują te. Ten też, ten chyba pasował. W miarę te pasują, tylko to musi być trochę jaśniejsze, jeżeli o to chodzi. Te oczy takie troszkę morskie, zbyt morskie, ale myślę, że będą akurat do niej pasać. Może spróbujemy dodać jakieś cienie, bo skoro nie mamy żadnego skina, to może te cienie troszkę zmienią, troszkę rozświetlą tą twarz. I teraz tak, Simka ma ciemniutkie włosy, takie lekko falowane i nie za długie. Powiem wam tak, taką fryzurę mieć, o Jezus Maria, teraz przewijać, mieć na pewno gdzieś mam, <laughs> ale żebyś teraz dokopać, no szybko, wiecie, zawsze jest problem z fryzurami, to jest nieodłączny element, no, to nie jest ta fryzura na pewno. Telefoniku mógłbyś się troszkę wyciszyć, bo... O, jeszcze chyba usłyszycie karetkę, która jechała właśnie w tym momencie. Też nie wiem, czy ja będę wam usuwać tą muzykę z Simsów, bo w sumie skoro jest ta muzyka, to myślę, że ona sobie... A, mogłaby być. Czekajcie, ja wyciszę ten telefon. Zostało mi 5 minut. A więc nie powiedziałabym, żeby to było jakoś dużo. No te są za długie trochę włosy, ale te... Ale nie, zbyt bardzo nachodzą na twarz i wiecie, czasami zakrycie twarzy jest ok, ale czasami nadal jest. Okej. Teraz jeszcze włączyłam sobie telefon ze stoperem. Możecie się ze mnie pośmiać, bo oczywiście muszę coś zawalić. Dobra, lecę, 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 jak widzicie, cały czas do góry i szukam inspiracji, natchnienia i fajnych włosów. Ale tak owych nie mogę znaleźć za nic w świecie. Też właśnie do takich jasnych oczu pasują zawsze jasne włosy, a to też jest taki właśnie ten kontraścik, że jasne oczy i ciemne włosy. Okej. No, od boleści mogłoby być to, ale ja bym nie chciała od boleści, tylko ja bym chciała znaleźć coś...
No, nie, nie jest najgorzej, ale zbyt bardzo mi zasłania to twarz, a ja bym nie chciała aż takiego zasłaniania tej twarzy, bo ona jest ładna. Mimo że nie ma właśnie skina, to no, to chyba większego wyboru chyba nie mam jednak. Albo jestem ślepa i wiecie, jakiejś fajnej możliwości nie zauważyłam. Tutaj już jest całkowicie zasłoniona. A jakby i takie włosy zrobić, tylko... Albo jest jeszcze taka opcja i ta opcja nie byłaby wcale taka, moi drodzy, najgłupsza, mi się wydaje. O, ta by, to znaczy troszkę jaśniejsze bym chciała, ale wyboru nie mam. Ale ta niby nie jest najgłupsza. Czekajcie, teraz jeszcze dobiorę dodatki. Zostały mi 3 minuty, chyba sobie ten czas trochę przedłużę, bo takie wisienki możemy sobie dodać. Chyba sobie to trochę przedłużę, bo wątpię, żebym się w tym czasie wyrobiła jeszcze z jednym strojem, ale najgorsze za mną już część jest. Tak, teraz wjechać do góry i z taką z rozcięciem. Miałam gdzieś taką fajną sukienkę z rozcięciem. O, na przykład tak ową tutaj. I jest nawet kolor czerwony, ale mi nie pasuje. <laughs> Mieć to jest jedno, trzeba jeszcze tak, żeby pasowało wizualnie do simki. Teraz będę szukać sukienek. I chyba zostanę przy tej pierwszej. Albo taką panterkę dać. Patrzcie, moi drodzy. A ta jakby była czerwona, ale nie, to jest taka... Nie, dobra, wracamy się do pierwszej opcji, którą wybrałam, bo była najlepsza. Nie, to była ta. Wiecie, czasami lepiej postawić na proste rzeczy, które są sprawdzone, a nie kombinować. A buty to mogłabym jej takie dać. Co do dodatków to... Tak, ale z drugiej strony chciałabym ziksować tą bransoletkę. Nie, tak zrobimy. Tak, będzie szybciej, zanim ja znajdę tą bransoletkę. Nie, może taki jeden mały zegareczek. I tutaj jeszcze naszyjnik. Naszyjnik też mogę wtedy dać. Nie, za długi jest. Totalnie za długi. Okej. Dobra, to mówiłam chyba, że imprezowy jeszcze strój chcę. Oh my god, włosy mi się usunęły, bo czemu by nie? Czemu nie zrobić mi jeszcze, zebrać kolejnych kilku wspaniałych sekund na szukanie znowu tych samych włosów, co wcześniej.
Polecam, polecam. A jakby jej związać te włosy, to moi drodzy nie wyglądałoby też źle, mi się wydaje. Inaczej tak trochę. Co do buzi, to musimy się przybliżyć i tak makijaż zdjąć. Tutaj, jeżeli chodzi o to, to weźmiemy sobie rzęski. Dalej lecimy tutaj z tym. Na usta możemy coś nałożyć, znaczy w sumie nawet musimy nałożyć, żeby to jakoś wyglądało fajnie. Taki naturalny może być kolor, a jeszcze oczy nasze oczywiście. Oczy będą tu i ja nie pamiętam kompletnie, jakie tu były te oczy. Nie, to nie jest ten. To jest ten, to są koło tych dragon. Czyli to... Ajdź. Nie tu. Tu. I teraz to były te. Dobra, udało się. Zostało mi 13 sekund, ja, moi drodzy, już zapauzuję i po prostu dokończę ją ubierać i tyle. I tyle w tym temacie po prostu. Dobra. Coś na ten styl bluzki powinnam gdzieś mieć. Na ten styl, nie mówię, że będzie taka sama, bo chyba raczej takiej nie będę mieć. Ale taką... Ja mam dużo bardzo takich. Tylko że to jest taka trochę krótsza. Ale dobra, mniejsza. Ja widziałam taką, która mi się wydawało, że mogłaby fajnie tutaj nam... O, to też jest taka współgrać, tylko teraz ja ją widziałam. I na tym się skończyło, że ja ją widziałam, moi drodzy. <laughs> Bo znaleźć teraz już nie znajdę, nie? Bo teraz jestem już niżej niż byłam wcześniej. Oj, powiem wam, że jest już późno i ja tu już chyba powinnam iść spać, a nie nagrywać ten odcinek, <laughs> bo... A, dobra. Chciałam tą wziąć, tutaj wziąć czerwony i do tego spódniczka. A, jestem na spódniczkach, okej. Never mind, moi drodzy. No, taka nie będzie pasować, broń Boże. Ale jakaś... O, ta w sumie fajnie leży. Buty do tego... Nie, te to nie będą pasować, ale takie by były fajne. I jeszcze tutaj by się nam przydały jakieś dodatki. Okej, i jeszcze kolczyki jakieś też większe, bym powiedziała. Znaczy takie, że będą zwisające.
Nie, te są takie przesadzone, takie... O, te mogą być fajne. Ale czarne, czarne, czarne albo czerwone. Czerwone mogą być, okej. Dobra, moi drodzy, udało się. Tak, wiem, że jestem troszkę czas przekroczyłam. Tak czy siak, jeżeli chodzi o linki, oczywiście znajdziecie wszystko w opisie. Bardzo dziękuję mojej w sumie Indze za to, że wysłała mi tutaj tą simkę. Powiem, że tak, że była to przyjemność przerabiać taką simkę. I mam nadzieję, że nie zawiodłam autorki, bo no, wydaje mi się, że jest ok. Przynajmniej miałam takie wrażenie. Bardzo mi się podoba. A, nie, nie, nie ten strój, <laughs> znaczy ten też mi się podoba, ale ten z moich przerobionych to ten mi się chyba bardziej podoba. Nawet w tych kitkach wygląda jakoś tak fajniej. I cóż, moi drodzy, jeżeli podobał się ten odcinek Wam, to oczywiście Wy też możecie wysłać mi pracę do przerobienia. Będzie mi bardzo miło i cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych. Jeżeli nie widzieliście niczego, to na samym końcu filmu będziecie mieli propozycję jakiegoś filmiku wybraną specjalnie przez YouTube, więc tak to YouTube wróżbita będzie wiedział, co Wy będziecie chcieli zrobić. I cóż, to by było na tyle i do następnego odcinka. Pa, pa!